Cześć wszystkim! Dzisiaj kolejny filmik z serii Planowanie nauki języków. Dzisiaj opowiem Wam trochę o planie Karoliny na naukę angielskiego do poziomu B dwa. E, Karolina jest studentką na drugim roku e, psychologii, więc ma, jak się można dowiedzieć, jak się można domyślić, bardzo dużo rzeczy do zrobienia oprócz tej, tej nauki języków, bo ma po prostu bardzo dużo prac domowych, projektów, zadań, no i ogólnie rzeczy do zapamiętywania. Ale i tak jest ten plan dość ambitny, bym powiedziała. Karolina zna również język niemiecki, no ale jednak angielski jest wymagany, czy to na studiach, czy później, także już się za to zabiera. Aktualnie jest na poziomie tak mniej więcej B jeden, więc powoli powtarza sobie to, co umie i leci dalej, żeby to utrwalać i powiększać. Okay. Jakie mamy tutaj możliwości czasowe i możliwości energii? No, jeśli chodzi o czas, to Karolina stwierdziła, że ma między czternaście a dwadzieścia jeden godzin w tygodniu, tak mniej więcej, czyli jak widać jakieś dwie trzy godziny dziennie, co jest dość dużo. No i oczywiście, tak jak mówiłam wcześniej, jeśli chodzi o tę motywację do nauki, no to przede wszystkim studia i w przyszłości, żeby znaleźć pracę. Studia, no bo większość tych badań, które Karolina musi czytać, czy książek, ogólnie źródeł, jest po prostu po angielsku i później, jeśli będzie musiała napisać pracę, no to będzie musiała się opierać na tych źródłach angielskojęzycznych, więc do tej pory będzie się po prostu uczyć angielskiego. Co jej ewentualnie może przeszkodzić, no to właśnie te studia, tak? Czyli te wszystkie obowiązki, które mogą ją zarzucić, no bo wiadomo, jak to bywa, czasami jest łatwiej, czasami jest trudniej, wszystko zależy od konkretnego semestru prowadzących i tak dalej. Ponieważ mamy też taki termin jesienno-wczesno-zimowy, kiedy realizujemy ten projekt, no to możliwe jest też ogólna choroba, czy jakieś po prostu zmęczenie i uczucie, że mam dość i już mi się nie chce. I Karolina też wspomniała, że bardzo ją demotywuje brak efektów i też może jej to przeszkodzić w osiągnięciu celu, czyli tutaj bardzo, bardzo ważnym elementem jest po prostu podkreślanie, że te efekty są, czyli zauważanie, że okej, jest faktycznie jakiś postęp. I właśnie przez to Karolina stwierdziła, że będzie się uczyć tak codziennie po trochu, rozłoży to sobie po prostu tą, te swoje plany na mm, codzienne zadania. I jakie są te cele? No tak długoterminowo to najlepiej na poziom B dwa.
żeby dotrzeć. Ale tak krótkoterminowo, czyli właśnie tam do połowy grudnia, Karolina pracuje na książce New English File Pre-Intermediate, która jest po prostu podręcznikiem kursowym, ale Karolina ma dostęp do nagrań oraz do klucza odpowiedzi, także robi to po prostu samodzielnie i chce tą książkę skończyć do, do końca tego, tego terminu. Chce też regularnie ćwiczyć czytanie i słuchać podcastów. E, oprócz tego ćwiczy również gramatykę. W przypadku, w przypadku tej gramatyki to jest English in Use. Tutaj też się trochę zastanawiała nad tym, jaką książkę wybrać, bo ma ich całkiem sporo, ale w końcu stanęło na English in Use. I zdecydowała się też wypróbować Anki, żeby spisywać te wszystkie słówka, które ma podczas, które znajdzie w artykułach, czy w zadaniach, czy w podręczniku i wrzucać je do Anki. Tak na próbę, czyli mamy tę trzymiesięczną po prostu próbę z Anki. Jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie, no to później będzie sprawdzać coś innego. Czyli mamy taki eksperyment po prostu w tym momencie. E, czyli podsumowując, ogólnie idziemy na B dwa, bo takie są wymagania mniej więcej, jeśli chodzi o, o uniwersytety, żeby trzeba było skończyć ten język na B dwa, ale krótkoterminowo w ciągu tych trzech miesięcy lecimy z tym poziomem pre-intermediate, czyli troszeczkę niższym. I to jest, to nie jest nowość dla Karoliny, tak? Czyli tutaj to jest takie dość powtórkowe po prostu. I w związku z tym te zadania do wykonania to są głównie codzienne, no bo takie Karolina ma plany, żeby codziennie po trochu. Więc mamy te rozdziały w New English File są dość podzielone na takie cząstki i, i każdą z tych części, jedną część dziennie Karolina chce zrobić. Czyli przerabia sobie to, oczywiście rozwiązuje zadania, sprawdza, nie jest to tylko robione i odkładane do szuflady. E, oprócz tego e, z racji <laughs> zainteresowań e, Karolina też znalazła stronę very well health kropka com, z której chce czytać artykuły codziennie jakiś, czasem krótszy, czasem dłuższy, w zależności od tego, jakie ma możliwości energii i czasu, czyli tutaj mamy bardzo fajne dopasowanie do tego, do swoich możliwości po prostu. I mamy słuchanie podcastów, dziesięć minut mniej więcej. Karolina wspominała, że chciałaby robić to tak dość, dość aktywnie, dość tak skupi-, w skupieniu i w zapisywaniu, w zapisywaniu słówek, robieniu jakichś streszczeń, ale to wszystko jest kwestia tego, czy, czy starczy jej czasu po prostu. Także przede wszystkim jest to słuchanie ogólne, takie pasywne, a jeśli będzie czas i energia, no to będzie to słuchanie aktywne.
No i oprócz tego mamy te powtarzanie słówek i dodawanie nowych słówek do Anki. No i przerabianie gramatyki z English in Use w miarę możliwości i w miarę potrzeb, czyli to, co tam wychodzi w New English File, no to później dodatkowo w English in Use jako powtórki. Nie? Czyli motyw przewodni to jest ten New English File i później tylko dokładanie. I w związku z tym, że to jest taki dość prosty plan nauki, bo mamy codzienną naukę, no to mamy tutaj tylko i wyłącznie jeden, jeden styl, czyli styl codzienny postęp, czyli codziennie po trochu i monitorowanie postępów, jak to idzie. Tutaj nie mamy rozgraniczenia na, na całą resztę, bo każdą z tych, każdą z tych czynności Karolina chce robić codziennie, więc nie ma tutaj czego innego planować, podsumowywać, po prostu w ten sposób, codziennie po troszku, po troszeczku e, tych cząstek do wykonania. Tylko i, tylko i wyłącznie co się może zmienić, no to długość tych artykułów, długość podcastów, no i ewentualnie więcej czy mniej tej gramatyki. E, oprócz tego, ile tych słówek będzie wyciągniętych z, czy to z podręcznika, czy to z tych materiałów e, autentycznych, który, z których korzystam. No i w związku z tym kontrola postępów też wygląda troszkę inaczej, no bo mamy tygodniowo głównie, żeby kontrolować, czy to nie jest po prostu za dużo. Więc mamy trzy takie pytania. Czy wyrabiam się z tym nakładem pracy, czy nie robię zadań zbyt szybko i pobieżnie oraz czy mam czas i energię na sumienną naukę. Czyli po prostu, czy nie próbuję tego odfajkować i przelecieć, żeby wykreślić to z listy, ale tak naprawdę nie jestem bardzo w tą naukę zaangażowana. Czyli to są te trzy najważniejsze pytania. Czy nadal po prostu jestem w stanie się uczyć te dwie, trzy godziny dziennie, czy nie jest to dla mnie za dużo? Bo jako, jako studentka Karolina nie ma za bardzo wpływu na to, jak będzie wyglądały jej konkretne tygodnie, bo to wszystko zależy od po prostu nakładu pracy, który będzie na nią narzucony. No i wiadomo, że my kończymy tak w połowie grudnia nasz projekt, później będzie miała sesję, więc też będzie to troszeczkę inaczej wyglądało. Więc mamy takie trzy pytania kontrolne, żeby zobaczyć po prostu, czy to dalej ma sens, czy trzeba będzie ten plan ewentualnie zmienić, modyfikować i układać troszeczkę od nowa. A jeśli chodzi o tą konkretną naukę, no to mamy postępy dzienne, no bo wszystko się działo dziennie, wszystko jest rozpisane na, na zadania codzienne, więc mamy e, oczywiście e, kontrolę przerobionych rozdziałów książek, czyli ile z podręcznika, ile z gramatyki, przeczytanych artykułów, czyli ile artykułów udało mi się przeczytać w danym dniu, jeden, może więcej, przesłuchane podcasty w minutach i oprócz tego oczywiście w jaki sposób te podcasty były przesłuchane, nie? Czyli czy jadę sobie pociągiem i słucham, czy faktycznie siedzę, notuję, słucham aktywnie, robię notatki i tak dalej. Mamy oczywiście też powtórzone słówka i dodane słówka, no bo cały czas mamy ten eksperyment z Anki, który jeśli się powiedzie, no to oczywiście będzie kontynuowany, a jeśli Karolina stwierdzi, że jednak jej to nie pasuje, no to wszystko będzie od nowa w jakiś inny sposób tworzone. Czyli tutaj wszystko jest takie, można powiedzieć, możliwe do zmian, tak? Bo ciężko jest zaplanować właśnie w takich, w takich sytuacjach, gdzie e, może się okazać, że ten nakład jest dużo większy niż e, zakładaliśmy wcześniej. Nie? Bo tutaj, e, tak jak już mówiłam, Karolina nie ma zbyt dużego wpływu na to, jak będą wyglądały jej tygodnie w przyszłości. E, no i super. Także myślę, że tak w skrócie, ale bardzo konkretnie dzisiaj i nie mieliście żadnych zaskoczeń co do tego planu. To jest taki plan fajny właśnie, jeśli chodzi o, o studentów, żeby, żeby to dopasować do, do wszelkich kierunków. Oprócz tego jeszcze mam dwie uczestniczki dla Was do, do przedstawienia na dwóch kolejnych webinarach, czyli następne będą opublikowane ósmego i piętnastego listopada. Wtedy mamy dwa inne języki, już nie angielski. Później będą, będzie jeden webinar na żywo, czyli sesja Q and A znowu, czyli będę odpowiadać na Wasze pytania. A następnie trzy webinary znów nagrane, które będą we wtorki opublikowane o nauce ekspresowej, o nauce typowo pod certyfikat i nauce kilku języków naraz, czyli jak to rozplanować tak, żeby to miało największy sens, co trzeba brać pod uwagę. I później jeszcze dwudziestego grudnia będzie podsumowanie planów kwartalnych moich i wszystkich uczestniczek, jakie miałeś, jakie omawiałam i będę omawiać na tych webinarach. I oczywiście pod koniec grudnia kolejna sesja Q and A zaraz przed Nowym Rokiem, czyli mamy wtedy piękną możliwość na zadawanie wszystkich pytań potrzebnych do ustalenia swoich planów noworocznych. Czyli mamy w ten sposób rozpisany plan i tak to wygląda. Oczywiście tutaj na kanale możecie znaleźć też plany innych, innych uczestniczek, także mój plan i ogólny webinar o tym, jak planować swoją naukę. I mam nadzieję, że jeśli macie jakieś pytania, to w-, zadacie mi je po prostu i wpiszecie je albo w komentarzach, albo napiszecie mi bezpośrednio. Także ja na wszystkie pytania odpowiadam zawsze. Nawet jeśli macie jakieś pytania konkretnie o swoją sytuację, to też pomagam. No i też mam zamiar publikować konkretnie plany kilku z moich kursantów, którzy zdali, zdali certyfikaty F C E w tym roku i też się chcą podzielić tym, w jaki sposób do tego doszli, czyli tak już konkretnie znowu plan i widoczne efekty, jakie, jakie przyniósł. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć!